Jo, siemano ludzie, tutaj hodowca papug, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy się tu od kanarków. Są, żyją dwa. Dwa mi umarły. Teraz sobie idę na dwór. A tego tutaj nie powinno być, ale okej, idziemy do woliery sobie. No, tu jesteśmy. Już przy wolierce sobie. Macie papugi, wszystko jest. Wejdę sobie tutaj. A tutaj mi się siatka zaczyna trochę niszczyć, ale dobra. A i jesteśmy. To jest mój najstarszy samiec. Ojcie. Tutaj są dwa, jaj dwa jajka. A w kokonie jest chyba zero. Tutaj są dwa. O, widać. Jedno jest z kokona. Przełożyłem, bo tamta w ogóle nie, nie wysiadywała. Jajka były zimne i poza tym coś tam weszło i jedno zostało rozdziubane. Ale to było rano i je wywaliłem. Tu macie samca mojego fajnego. Półstandard. Tutaj tą gałąź z powrotem zawiesiłem. Wszystko jest. No. Nic się nie zmieniło. Tylko coś tutaj ukradło to coś, co było tutaj. I to jest ukradnięte, ja nie wiem gdzie nawet. Chwilowo. Chwilowo tego nie widzę. Nie wiem, gdzieś zniknęło. Dobra. Najważniejsze, że zniknęło gdzieś w, w obrębie tego, nie? Tutaj nie ma raczej nic. Ale nie wiem, może nie będę przekopywać ściółki, żeby... Kurde, nie mogę zamknąć tej budki. Dobra, zamknąłem. Tu wchodzi zeberka. I tutaj może w najbliższym czasie się coś pojawić. Ale jest za ciemno. Tutaj nic nie wchodzi do tej budki. I raczej nic nie będzie wchodziło, bo to jest, wiecie, pustka. To jest samiczka standard. Ona nie lata. Więc nie będę jej tu męczył, bo... No, już dobite było osiem łap, tak jak ja chciałem. Oraz no po prostu poczułem się dużo lepiej dzisiaj. Czekajcie, otworzę to tylko. Aby światło weszło. Tu są cztery jaja, widać było przez chwilę.
Dobra, zeberki jeszcze przegonię z kokona, żeby... Z kokona, znaczy z gniazda. Podziwiam, ałaj. A ja się walłem, za niskie drzwi mam. Podziwiam zeberki, że budują takie rzeczy. Mi to by się nie chciało. Dobra, a jesteśmy se tu przy tych. Tu się przy skrzotach nic nie zmieniło. Bażanty i świergoty ciągle na sprzedaż, ciągle w tej samej cenie. Ale już w tym tygodniu może, albo w przyszłym. Znaczy w tym tygodniu pewnie ja będę miał. A w przyszłym wam pokażę. Bo se nagram może jakieś filmiki na zapas. Bo mi się nie chce też codziennie chodzić. I wyniki z głosowania z poprzedniego filmu są następujące. Ja kupuję kanarki. Jeszcze wam dam, na tą chwilę oczywiście kupuję kanarki, ale to może się zmienić. Idziemy sobie pogadać. Królik jest oczywiście, nic mu nie jest, żeby, żebyście się nie pytali. Jest ciągle u mnie. O Boże, ale tu chłodno. Yy, no. To co? Tu se przy... siądę i se popatrzcie. No, yy, daję wam jeszcze jeden dzień, dwadzieścia cztery godziny, żebyście ten oto, żebyście se tam głosowali. Patrzcie, pająka. Ogarnijcie to. Żebyście se tam głosowali w ankiecie. Ale na tą chwilę wygrywają kanarki. Nie złapię ostrości. Ten pająk niestety. Tutaj są tak, to są, to jest dla papug zasiane, tu pomidory się wywalają. Przycięte były. Ewidentnie większość oprócz te, ten nie, ten nie był, ale ten był przycięty tam. No, no. To jest dla papug, tu papugi będą zimować, więc będziemy tu dużo częściej zimą. Bo papugi tu będą zimować pewnie. Na sto procent. Będzie to siatką wszystko obłożone i tu będzie siatka, jak są drzwi. Bo nic oczywiście tu nie zostanie na zimę. Więc tu będą, będzie siatka na drzwiach, papugi będą tu wypuszczone. Nierozłączki będą w, klat-, w klatkach, a faliste będą chyba tu latały i nimfy. Aborygeny, gołębie na pewno będą i może, może, kto wie, jeszcze się lęga wyciągnie z nich, bo nie będzie im wiało, będzie trochę cieplej, to może będzie jeszcze jakiś lęk. Muszę wymienić wodę w basenie, jest brudna.
czterdzieści osiem subskrypcji, bardzo szybko to leci. Pamiętam, jak trzy miesiące temu zaczynałem od zera. Już pięćdziesiąt prawie. Także wiecie. Jestem bardzo za-, jestem zadowolony. To jestem. Nie będziemy ich stresować. Niech sobie siedzą. No i co? Taki spokojniejszy odcinek. I zapomniałem, żebyście nacisnę-, prosić was, żebyście nacisnęli taki sam przycisk czerwony tam na dole, tak aby stał się szary. To byłoby na tyle. Cześć.